Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do spotkania ze Słowem z Ewangelii Świętego Łukasza. We czwartek, szesnastego grudnia, Kościół modli się wypowiedzią Pana Jezusa o Janie Chrzcicielu. Poprośmy o światło dzisiaj z Matką Najświętszą. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Słowa, módl się za nami. Ewangelia z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wysłannicy Jana odeszli, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyszliście zobaczyć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w pałacach królewskich przebywają ci, którzy noszą okazałe stroje i żyją w zbytkach. Ale co wyszliście zobaczyć? Proroka? Tak, mówię wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Powiadam wam bowiem, między narodzonymi z niewiast nie ma większego od Jana, lecz najmniejszy w Królestwie Bożym większy jest niż on. I cały lud, który go słuchał, a nawet celnicy przyznawali słuszność Bogu, przyjmując chrzest Janowy. Faryzeusze zaś i uczeni w prawie udaremnili zamiar, bo, zamiar Boży względem siebie, nie przyjmując chrztu od Niego. Fragment, którym się dzisiaj modlimy, jest powiązany ze słowem, które było dnia poprzedniego, które czytaliśmy wczoraj. To słowo, które mówiło o inicjatywie Jana. Jan posyła swoich uczniów do Jezusa z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać. Powiedzcie Janowi, Mówi Jezus o tym, co dzieje się, chromi chodzą, niemi mówią, niewidomi widzą. Powiedzcie mu, że tak się dzieje. W tym czasie właśnie wielu uzdrowił. Odchodzą jego uczniowie z tą odpowiedzią. Może była dla nich tajemnicza, podobnie jak pytanie Jana Chrzciciela. Dlaczego pyta o to w ten sposób? Niosą odpowiedź Jezusa. I wtedy właśnie Jezus mówi o nim, mówi o Janie. Warto wracać do Jana Chrzciciela. Warto go y, poznawać, warto mu się przyglądać. Jan Chrzciciel kryje w sobie bowiem taką tajemnicę człowieka słowa, człowieka misji, którą otrzymał od Boga. Bardzo pięknie o nim Pan Jezus mówi. Jakby ta, ta wypowiedź wprost o Janie poprzedzona jest takimi pytaniami, jest jakby takim testem dla słuchaczy, testem dla nich, jakie mają oczekiwania, czego szukają, czego szukali, kiedy szli na pustynię, tam gdzie chrzcił Jan, czego szukają teraz, kiedy idą tam, gdzie jest Jezus. Może czasem te poszukiwania i oczekiwania są powierzchowne, zewnętrzne, takie doraźne, jak zainteresowanie, jak wrażenie. Osoba Jana y, cieszyła się, Jan cieszył się ogromnym y, autorytetem. Y, o nim mówiono z szacunkiem, czasem odnosząc się do jego stroju, do jego sposobu życia. Y, padały też takie określenia, że jest y, dziwny, że jest dziwakiem, że, że żyje właśnie w sposób taki niepodobny do, do, do sobie współczesnych. Żywi się szarańczą, pamiętamy, miodem leśnym, odziany jest w, w skórę wielbłąda. Tak ludzie nie chodzili w tym czasie. Ale to wszystko jest częścią jego życia, jego misji. Po tych wszystkich pytaniach to szliście na pustynię, żeby trzcinę oglądać, żeby szukać kogoś, kto jest elegancko ubrany, to nie tam. Szukaliście proroka? Słusznie. Bardzo piękne imię, którym nazywa Jana Chrzciciela Jezus. Nie tylko przywołuje jego imię, ale określa jego tajemnicę, jego tożsamość. Jest prorokiem. Za chwilę dodaje więcej niż prorokiem.
Kim można być więcej niż prorokiem? Jakie istnieje stopniowanie? Jest prorok, wyżej niż prorok jest ktoś jeszcze. Jezus nie idzie w tę stronę. Mówi o tym, że Jan nie tylko głosi słowo od Boga, ale szczególne słowo się odnosi do Jana. Właśnie to. On jest tym, o nim właśnie Bóg mówił. Poślę mojego wysłańca, który przygotuje Tobie, czyli Jezusowi, drogę. Kościół wspomina osobę Jana Chrzciciela i wspomina tę misję, wspomina pokorę Jana, jego całkowite podporządkowanie się Jezusowi. Pamiętamy te słowa w momencie, kiedy Jan udziela chrztu Panu Jezusowi nad Jordanem. Ja mam chrzcić Ciebie, to ja potrzebuję chrztu od Ciebie, a Ty przychodzisz do mnie i pytasz szczerze. Nie ma w tym niczego z jakiejś gry, z jakiejś grzeczności. Ma świadomość, zna prawdę. Ten, ten, który przyjdzie, ten, który ma przyjść, dla, dla kogo pracuje, komu przygotowuje to miejsce. On jest oblubieńcem, robi mu miejsce i cieszy się tymi, którzy idą za Jezusem, nawet wtedy, jak to są Jego uczniowie. Więcej niż prorok, bo na nim, w nim Bóg wypełnił swoją zapowiedź, a więc jego tożsamość została zapowiedziana przez te słowa: przygotuję ci drogę. Będzie moim wysłańcem i przygotuje drogę. Pan Jezus mówi dalej, że Jan jest największym człowiekiem nie tylko swojego pokolenia, ale ery, a więc tego czasu, który jest nazywany Starym Przymierzem. Nie narodził się nikt większy od niego. I wróćmy jeszcze raz do tego, wielkość nie wyraża się w tym, kto ile zebrał, kto ile napisał, kto ile wygłosił nauk, tych misji, które, które są powierzone. Nie w tym. Wielkość rodzi się z tego, że Jan rozpoznał i wypełnił to, co Bóg dla niego przygotował. Dlatego ta misja Jana, ona, ona mu zapewnia, ona go prowadzi, ona go czyni wielkim. Prowadzi go do wielkości.
Jezus mówi o innej wielkości, która jest jeszcze możliwa, dostępna. To jest wielkość nowego porządku, jakim jest przymierze, które On zawiera. Przymierze, które zawarł Mojżesz między Bogiem i ludem. Jozue to odnowił. W tym porządku zbawienia, tym etapie historii zbawienia Jan jest największy, ale pojawia się nowy porządek. I wielkość już nie rodzi się z tego, że w życiu człowieka wierzącego, tak jak w życiu Jana wypełnia się słowo, ale z tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że jesteśmy włączeni w Jezusa, wszczepieni w Niego, że jesteśmy w Jezusie dziećmi Ojca. Inny porządek, nowy, zaskakujący. To jest przeskok, jak czasem mówimy o tym, że, że w technologii nastąpi jakiś wielki przeskok. To, to są, to są ogromne zmiany, to jest, to jest, to jest przyspieszenie, to jest no, zupełnie inny świat. Więc jest tym innym światem, tym przyspieszeniem, tym nowym tytułem, nowym startem jest właśnie Królestwo Boże. Kto jest najmniejszy w Królestwie Bożym? Ten, kto jest pokorny, ten, kto jest sługą, kto szuka wielkości w tym, żeby służyć. Ale tak idąc za tymi myślami, dojdziemy do osoby Jezusa. On jest większy od Jana Chrzciciela. Nie ma większego od Jezusa, od tego, który jest posłany. I Pan Jezus przywołuje jeszcze odpowiedź na misję Jana. Mówi o celnikach, o całym ludzie, który go słuchał, nawet celnicy. Nie chodzi tylko, oczywiście, ilekroć słyszymy to słowo, to w rozumieniu współczesnych nie chodzi tylko o to, kto jaki ma zawód, ale jaką przyjmuje w życiu życio, postawę. Jego celem jest ustawić się, żyć no, we współpracy, jakoś się odnaleźć w sytuacji, w jakiej znajduje się obecnie Judea, czy właśnie Izrael. No, są okupowani. To więc w tym, w tych warunkach znajdują jakiś sposób na to. Współpracują z okupantami, spotykają się z poganami, co dla pobożnych Żydów było nie do zaakceptowania. To byli ludzie, którzy się pozbawiali tej przynależności do narodu wybranego. Oczywiście nie mówię o tym, że, że tracili jakieś, jakiś dostęp, ale, ale byli traktowani jako ci, którzy odpadli. Jako ktoś, kto się sprzeniewierzył przymierzu, tej przynależności, temu zaszczytowi bycia y, członkiem narodu wybranego.
Ci usłyszeli Jana, ci mu przyznali słuszność, ci uwierzyli temu, co mówił, zmieniali swoje życie. Spełnił się w nich, czyli nie tylko w Janie, ale też w tych, do których głosił słowo. Spełniła się Boża zapowiedź i spełnił się Boży plan. Więc przez Jana do nich dociera światło. Oni się zmieniają, nawracają. Przyznają słuszność Bogu, przyjmując chrzest Janowy. I to smutne zdanie. Faryzeusze zaś i uczeni w prawie udaremnili zamiar Boży względem siebie. Udaremnili. Bóg chciał także ich przemiany, ich nawrócenia, ich gotowości na przyjście Jezusa. Ale oni nie, nie poddali się temu, nie słuchali. Może tak, kiedy docierało do nich, albo może tam nawet byli osobiście, gdzie Jan głosił naukę, to tak go słuchali właśnie z dystansem, jakoś yy, oceniając może, nie, nie mam żadnej relacji na ten temat, ale nie przyjęli, nie uwierzyli. Coś, gdzieś zatrzymało się to słowo, yy, zatrzymywało się to słowo orędzia. Zatrzymywało się, nie docierało do serca, nie przemieniało ich. Udaremnili zamiar Boży względem siebie. Bardzo to mocne słowo. Przy całej wielkoduszności, miłosierdziu Boga, przy Jego wszechmocy człowiek jest w stanie zatrzymać całe to Boże działanie wobec siebie, nie przyjąć go. Kim jest Jan? O tym mówi Jezus. Jest prorokiem, nawet więcej niż prorokiem. Jest tym, na którym wypełniły się te konkretne słowa o przygotowaniu drogi. Jest Bożym narzędziem, dzięki któremu tak wielu ludzi wróciło do Boga, tych, którzy byli spisani na straty. I jest tym, przez którego Bóg ujawnił prawdę o sercu. O sercu tych, którzy byli blisko fizycznie, ale ich serce było zamknięte i udaremnili zamiar Boga względem siebie. Podziękujmy za tych proroków, za te osoby, przez które Bóg do nas przemawia, przez które wzywa nas do przemiany, do nawrócenia. Przywołajmy dzisiaj w modlitwie te osoby, które Bóg postawił na naszej drodze. Tak wielu z nas Tak wielu z nas słuchało Jana Pawła drugiego, słuchało kardynała Wyszyńskiego. To są już dzisiaj święci, błogosławieni. Może to byli nasi prorocy, może to był ktoś, przez kogo Pan Bóg do nas przemówił mocno, głęboko. Można by te osoby tutaj wyliczać, mnożyć, ksiądz Jerzy Popiełuszko, czy jeszcze jakieś inne osoby. Może dzisiaj Pan Bóg stawia na naszej drodze kogoś, kto jest wypełnieniem Jego słowa, Jego zamiaru. Stawia go dzisiaj i do nas przemawia przez Niego. Po czym to poznać? Może tak jak celnicy czujemy słuszność, że to jest prawda, że tak jest, że to Bóg działa. Może odkrywamy też taki opór jak ci faryzeusze. Nie chcieli tego słuchać. Opór jeszcze nie jest końcem, nie jest czymś ostatecznym. Opór może być tym momentem, gdzie jak go uchwycę, mogę to miejsce otworzyć przed Panem Bogiem. To jeszcze nie koniec. To nie musi oznaczać udaremnienia zamiaru Boga względem mnie, chyba że go po prostu zostawię i, i tym oporem będę się kierował. Oby się tak nie stało. Czas Adwentu powoli przejdzie w drugą część tego oczekiwania na narodzenie Jezusa. Oby nasze serce było gotowe zgodnie z zamysłem Boga, a wyraża go przez tych, którzy głoszą nam słowo. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.